Dobra, nagrywam już.
Nie no. Ty w sumie ja teraz mogę.
No.
Ty w sumie ja teraz mogę normalnie.
A ja się nie, a ja nie, a ja, a ja nie umiem się witać, więc yy, nie się nie przywitam.
Niech się Hania wita, ona to robi najlepiej. Ja zawsze sprawdzam krzakencję.
Dobra, no to, no to ja się, no to ja się przywitam.
No, master krzaka, wiedziałam.
Witajcie moi kochani! Nie, nie wyszło.
Ej. Ale co, co, co?
Z tej strony D J Parasite.
Nie wyszło. Witajcie moi kochani, po tej stronie Demon Ziutek.
On rzeczywiście umie Parasite'a udawać.
A to jest kolejny odcinek Pyknijmy w League of Legends. Tak, to jest pierwszy odcinek League of Noobs, ze mną gra Hania jako Katarina.
Siema.
I...
A ja se potańczę.
I Alicja jako... reszta.
Down.
Fuck you. <laughs> Głupi... Uuu, uuu, Jezu.
Spokojnie.
Pięknie to zrobiłem, jestem najlepszym graczem League of Noobs. <laughs>
Najlepszym, powiadasz.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, opuszczę ci.
Nie umiem w to grać.
Hania, Timo cię goni! Biłem jego wnerwiające strzałki.
Tak, i...
Kuźwa.
I tutaj już widać, dlaczego to się nazywa League of Noobs.
Nie!
No, no, no dobra, ja wypieprzam, bo już master mnie goni.
League of Noobs, League of Noobs, League of Noobs.
Tak.
No i druga zginęłam, no. To znaczy trzecia, bo Ala jeszcze podniósł.
Boże, oni przez nas przegrają, jestem tego pewna.
No.
Ja też.
Jeszcze nigdy nie wygrałem pięć na pięć. Oto jakiegoś roku.
Ciekawe.
<laughs> No.
Gra.
Really ciekawe.
A poza tym nie umiem grać. Nie mam, nie mam runek na tej postaci.
Psyodro.
Tylko ostrzegam was, jak ja będę przegrywać, to będę mocno kląć, nie?
Wiem go. Bez runek to tu jest ciężko grać, zauważyłem.
Jak coś, dawaj cenzurę, jak będę kląć, nie?
A ja tam wali cenzurę.
A, w sumie. Ale fajnie będzie tak pi, pi, pi.
Może dam, może nie.
No nie.
Co się stało?
Lecę do was.
Co się stało się ten rap to...
Potrzebuję jakiejś mamy.
One mnie zjadło, toż to wstyd.
Potrzebuję jakiejś mamy.
Co się... Nie. Co się stało się ten rap to podwosie. Objawienie króla. Słuchaj się w postulat. Osobiście objaw się do punktu tego. Zróbmy tak, by nie było niczego. Tak, jeżeli chcecie zagrać z nami, <laughs> to musicie powiedzieć, co to za piosenka. Jeżeli ktoś zgadnie, pierwsza osoba, która zgadnie i napisze poprawnie tytuł i wykonawcę, zna, będzie z nami w następnym odcinku. Ha. Siedź tu cicho, masterze.
Nie. Dopiero co przylazłam już
Ja się bez kitu chyba wracam.
O, kupa, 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 kupa.
Trafił cię strzałką.
Kogo hilnąć?
Mnie by się przydało. A, po, a teraz jeszcze raz ze swojego. O, Kennen.
Nie, nie, nie!
Dobrze, Kennen.
No, żegnam pana. No ja mam trzeci level, co?
Prawie bym G zabiła. Kurde, Ignite.
No a ja mam jaki? Piąty, no.
Czekaj, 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 czekaj.
Hania, weź go dobij.
No spróbuję.
No zabij, zabij, zabij! Kennen zabije.
No nie!
Jaki K S!
Są, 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 są.
Jaki K S! Piękne to było. Dobra.
Ktoś mi pomoże, czy nie?
Będę się składać pod latarnię.
No Kennen jest z tobą.
Kennen ci pomoże.
A tak w ogóle taktyka League of Noobs. Trzech na bota, jeden na topa, jeden na mida.
To raczej powinno być takie jakby chyba japońskie ustawienie, no trzy na
No tak.
Nie, je, je,
mida.
Tak. Stąd, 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 stąd.
no to jest... To, to my ustalimy nowe! <laughs>
Ech, powodzenia życzę w trzy na bota.
Trzy na bota, no to no prosty bot do wygrania, co nie?
Posty się modlą, nie!
Timo.
Ty toście jeden mały.
Ja go nie lubię.
To jest usmażony suchar na patelni.
Usmażony suchar na patelni.
O kurde. Ale on duży damage daje.
Ale level. Ale ten Timo duży. Janek.
Ja wystarczy, że on podejdzie bliżej, ja już jest wujku i ma
Nie, zostawcie mi kupy!
Nie!
przesra.
Uważajcie.
Nie ma jak wujku combo.
Uważajcie!
Ja się returnuję.
To returnuj.
Ja się returnuję.
Nie, nie, grzyb! Co za pięknie położony grzyb.
Ale ona się śmiesznie returnuje.
Grzybki, halucynki.
Smacznego!
<laughs>
Smacznego życzy firma Udław się.
Ciekawe.
Miałem jeść jogurt, ale go jednak zjem potem.
Jeden na bocie przeciwko Caitlyn.
Gin, Timo, gin!
Gdzie on?
No, szkoda, że już jej nie ma w rotacji.
A kuźwa dobiego.
Za tobą!
Ignite, bitches!
Jestem noobem. Kto tak uważa, łapka w górę.
Wow! Nie spieprzej tak.
Łapka, fapka.
A nie, zwiałam. Z takim hapsem.
Kto, kto, uważa, kto uważa, że lamimy, to daje łapkę w górę.
Ala, ala.
Fuck this, Twisted Fate.
Albo... E, nie, nie wiem.
Jego ult, that awesome!
Nienawidzę jego.
Ida, nie wiem, że nie zdążę, ale idę.
Co uciekasz, kupo? Co nie? Uciekam, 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 uciekam. Nie. No lol, miniony go zaraz zabiją.
Twisted.
Ale nie, bo w krzakach, no tak.
Właściwie to chyba nie wiem.
O fuck! Puszują nam.
He, ten... Kennen.
Jakoś na Aramie lepiej mi tym ryżem szło.
Sygnalizuję, żeby uważać.
Ale to nie Aram.
Tylko klasik. Tam, tam, tam. No dwóch. Timo i kto?
Dobra, ten sobie tylko poradzi.
I to jest ten, Twisted Fate chyba. Ale nie, ja wiem, że tutaj był Twisted Fate.
Uważajcie, oni są tu gdzieś.
Myślisz, że ja tego nie wiem? Cztery na bocie.
Lol.
Oho.
Ale usta...
Przewaga liczebna!
O! Te pieprzone grzybki, jak ja ich nienawidzę.
Może byście... No, uciekajcie stamtąd.
Zostaw mnie, wieża.
Pan Master.
Nie, ja uciekam się chowam w krzaki.
A z moim skillem to ja mogę dobrze uciekać.
Uciekaj! Dobrze.
Oberwam czwarty. Nie. Nie, to jest Master G. O, myli mi się cały czas.
Jezu, jak ja feeduję ten feed.
Master wykup. O fuck. Dobra, już po mnie.
Czekajcie czterdzieści sekund, trzydzieści sekund poczekać. Nie, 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 nie.
Boże, po co się teraz składać?
Nie mam kasy.
Ja też nie mam. To nie mam się nawet po co.
Ja też nie wiem, czterysta pięćdziesiąt pięć.
Jej.
Dobra, Chemik, który chyba mi
Więc ja się mówię, o, mam ulciak!
Masz ulciaka.
Zarąbiście.
Lol.
Jeszcze tylko parę punktów, punktów furii jest i mi się załaduje. Kult.
Dobra, kupiłam sobie jakieś zwalone itemki. Bo gówno mi pomagają.
No nie, nikt się nie interesuje. Widzę, jak się midem interesują. Idę.
Ja tu sam nie dam rady.
O. Pięknie, Twisted Fate.
Dobra, jakoś go przegoniłam.
Master, odejdź ode mnie, nikt cię nie lubi.
Potrzeba ci kilnąć, chodź tu.
Nie lubię Twisteda.
Dziękuję.
I dlaczego ja muszę siedzieć na midzie? To ja, ja, ja tego nie cierpię.
No to ty sama tam poszła.
No, bo nikt inny się midem nie interesuje w tej chwili.
No bo...
No jak w krzaczorach ktoś siedzi.
Boże, mam wielką potrzebę Twisteda zrobić.
Au.
Wtedy mid był, był uratowany. Bynajmniej teoretycznie, nie?
God damn it, jak ja feeduję.
Pięknie i sama zostałam. I no
Ja też jestem sam na linii, nie spinaj się.
No bo na midę się idzie samemu.
Oj tam. Bo nikt się im nie interesuje, to poszłam, nie? Z dobrej woli.
W sumie racja.
Boże, co za nudy. <laughs> Nic się nie dzieje.
Z nas są.
Nie, on mówił nudy, nie lubię.
Tak, nic się nie stało!
Stella, nie, Twisted Fate, nie lubię cię.
A co ty, Alicja, nie wiedziałeś, że ja umiem mówić jak D J Palace Right? Palasz... Żyżej Palaside?
Ja nie lubię Master Yi.
Żyż Palaside.
A, nie, czekaj, tak, to był Master Yi. No i wieża papa, wieża papa.
Dobra. To już przegrane.
Wow.
Może jeszcze nie powiesz, że szybka jestem, co?
Nie, bo jesteś wolna. Hehehehe. No nie chciałaś słyszeć, że jesteś szybka, no to powiedziałem, że jesteś wolna.
Biegnę.
Logicznie.
Tom. Ale fajnie tańczyliśmy.
No.
Nie wiadomo, gdzie są wrogowie, pewnie się w krzaczorach schowali.
Bez kitu następny mecz Morgano, bo ona umie stunować i to jest przewspaniałe.
Potrzebujesz many, Olek.
Nie, nie potrzebuję na razie.
To masz.
<laughs> Dzięki.
O, ja idę przejrzeć krzaczki. Nie!
Z...
O, Kennen jest już na midzie.
W grzyba wlazła?
Pewnie, ktoś się chowa w krzaczach.
Wnerwiające są te jego pieprzone grzybki, nie?
Timo, Timo, nie.
O kurde!
Wracam do was na linii, nie spinajcie się tak.
No tak, nie spinacje.
Uuu.
Ile, ile ja, jakie ja mam staty? cztery D D, jedna asysta i ten zero killi.
Ile, ile ja bym dał.
Ja mam jeden cztery jeden. A no tylko dlatego, że wtedy Ignite'a użyłam.
Aha.
Siema.
Chodźcie pod wieżę.
Tak, nara. Jaki on jest szybki!
Mega.
A, mobilitki ma, no to.
O, siema, siema, siema.
Się nie dziwię.
Cześć.
Kurde, zdrowie by mi się przydało.
Ja tańczę.
Ja też. Dobra, jednak nie.
Ja może też.
Cechaci.
Spustoszenie.
Było się tak nie wbijać.
No ile to jest?
Bo jak miałeś low H P, to się nie dziwię, że było.
No ale było się nie wbijać, mogłam się wrócić.
Kennen już dziesiąty level.
Lewol, ja bym ledwo ósmy.
Le, lewolwer.
Rewolwer.
Ręka mi swędzi już nie.
Czujesz, jakbyś miał robaka pod palcem?
Fuck!
Ginę.
Maczeta łowcy, to jest chyba unikalne do tego, do Katariny, co nie?
Nie, to jest e, do... Każdy...
No tylko na chwilę mida zostawiłam.
No widzisz, już przegrywasz. Przegrywamy.
No, już się dobija. Garen się ten returnuje z tego, co widzę. A tutaj Caitlyn niszczy miniony i zaraz nam y, spuszują kolejną wieżę.
No. Ło. Dobra, rozwalamy miniony.
No. Kurde, w ogóle mam ściszone dźwięki w lolu.
A ja chyba jeszcze ściszył i tak to nic ciekawego nie ma.
Okej.
Timo. Ja nie lubię.
Oho!
Przegrał. No, ten team akurat dobrze gra.
Dat Timo. Uważaj na grzybki. Master!
Z jakiej to racji, co?
Jak mi skajsowałaś?
Co ja? Ja miałam zamiar uciec, a nie karesować.
No ale oni od tyłu, co? E, g, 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 g. Muszę ściszyć.
Olek, sorry za K S-a.
Niszczącą wieżę!
Jak słodko.
Harcerze! Wieżę!
A i tak już chromoli mnie ten fakt.
Dobra, dobra.
Aha, tak, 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 dawajcie tak. Bo i tak już ja znowu ginę. Jesus Christ.
Eliksir geniuszu, co to jest?
Jesus Christ. Styty. O, nie zginąłem. To się cofnę.
Okej.
Boże, jakie mam staty, bez kitu.
Jakie ja... No.
Boże.
Miałbym jeden zbicie, ale oczywiście...
Boże, jak z ziomkiem gram, to zawsze jak fajne staty Shivaną.
Mówię ci, że ja już nie umiem grać w LoL'a.
Idę.
A ja to już nie skomentuję.
Jak coś, to ja mam... Y, mogę każdego w każdej chwili ki- healnąć.
Pierdzielić?
A już kilnąć chciałam powiedzieć.
Nie, nie wytrzymam.
Co nie? A to nasza wieża bodajże, co nie?
Grzybki.
Patrzę się na ten jogurt i tak mnie kusi.
Grzybki. Jak ja ich nienawidzę.
O kurde, pomoc, pomoc!
Łoduszo.
Nie!
Master!
Który on ma trzynasty level, a ja mam dopiero ósmy.
Olek, leć!
Dobij go.
To
Nie zabiję go.
W ogóle ryż może się jakoś przyciągać, czy coś takiego?
jest trudne, on jest za szybki.
Co jeszcze raz?
That's Teemo. That's Teemo, ma tego tam.
Czy ryż, ryż może się jakoś przyciągać, czy coś takiego?
O, o.
<coughs>
Jakbym miał flesza, no to bym się flesznął.
Też bym się ratował.
A wczoraj ci powiem.
Ty Boże, co za debil ze mnie, przecież ja już mam dwunasty level. A ja se durna flesza nie wziąłam.
A wczoraj um, zagrałam sobie taką rozgrywkę i był taki, jak on się nazywał? S... S co? Ezreal, tak? Czy nie wiem.
Easy!
Ezreal, tak? I on
No.
Easy!
cały czas wyzywał mnie od nubów. Cały czas.
Polak.
Ej, właśnie.
W sumie to się mu nie dziwię.
Znaczy, no w sumie to każdy wyzywa każdego od nubów na Nordiku, dlatego na Westie się lepiej gra. Tylko że na Westie jest trudniej.
Aż mi chłopy chciał dać.
Na Westie jest trudniej.
Dobrze, że mam coś takiego jak kradzież życia. Coś pięknego. Gincie minuty.
Tak, i chyba kradzież, kradzież killi.
Chyba kradzież dupy. O, pięknie. To ja ratuję sytuację. Już idę tam na midę, pomoże mi ktoś.
Idę.
Dobra, idę.
Nie, ty nie idź, bo ty mi znowu skasujesz.
Nie!
No nie, master.
No pięknie, jestem ma jeszcze Master Gino.
No jak wi-, no. Dobra, wy kompletnie nie potrzebujecie mojej pomocy, ja zostanę sobie w swojej linii, będzie...
Zaraz tam przyjdzie Teemo i zginiesz.
No właśnie.
To ja się pójdę poratować do tego, do sklepu i za, zaraz będę.
No, te pieprzone grzybki.
Naprawdę. Chciałem tak dobrze.
Widzę, że naprawdę nie potrzebujecie mojej
<laughs> Nie stać mnie na nic. Ale u kogoś odkurzacz wchodzi.
pomocy. Nie, ale widzę, że naprawdę nie potrzebujecie mojej pomocy, więc ja zostanę na bocie, będę mieć na was wywalone kompletnie.
No ale kurde. O, poddajemy się, poddajemy się.
No i będzie...
To jest nie do wygrania. O, świetnie. No.
Proszę cię, to chyba na Y T nie pójdzie, nie?
No, dziękujemy za obejrzenie. <laughs> Cześć.
Nie, dobra, ja bym to